Dwunasty wyścig tego sezonu za nami. Trwają spory, czy to był ciekawy wyścig, czy nie. Zapraszamy Was do komentarzy pod naszym magazynem, a teraz czas zacząć F jeden Sport.
Wydaje się, że mógł być to przełomowy weekend dla Williamsa, niestety z mniejszym udziałem Roberta Kubicy niż w ostatnich tygodniach. Na kolejny odcinek F jeden Sport zapraszają i Piotr Majchrzak.
Michał Gąsiorowski.
No właśnie, no bo mówimy dużo o Williamsie po tym weekendzie, bo wydaje się, że naprawdę wyglądało to dobrze w wykonaniu George'a Russella w sobotę, czyli na trzecim treningu i też w kwalifikacjach. Niestety Robert Kubica miał duże problemy, bo właściwie i w treningach, i w trzecim treningu, i w pierwszych treningach, i w trzecim treningu, i w kwalifikacjach, no i potem w wyścigu mocno odstawał i praktycznie on nie walczył z nikim, on walczył z samym sobą, walczył z oponami.
Czyli coś nowego? Nie. Dokładnie to samo.
No nie, ale w, ostatnim, w ostatnich weekendach wyglądało to trochę inaczej. Na Silverstone Robert mówił o jakichś takich większych, lepszych odczuciach i na Hockenheim też dzięki warunkom walczył o coś, w końcu o punkt. A niestety na Węgrzech wyglądało to źle, mimo że właśnie, mimo że Russell wyglądał zupełnie inaczej.
No tak, tylko pamiętajmy o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Silverstone swoją charakterystyką bardziej pasowało Williamsowi. Po drugie, na Hockenheim były tak szalone warunki, że nie można tego traktować poważnie w kategoriach jakichś postępów Williamsa. Więc jeżeli mówimy o postępach Williamsa, to trzeba patrzeć, tak jak zresztą mówi sam Robert, bardziej długofalowo. To nie jest kwestia jednego wyścigu, że jest lepiej albo gorzej. Wydaje się, że coś drgnęło w Williamsie, natomiast tym razem, o ile na Hockenheim jako pierwsze poprawki dostał Robert Kubica, o tyle teraz poprawkami jeździł George Russell, czyli z tym nowszym pakietem. Potwierdził to Mark Hughes i przyglądałem się temu tuż przed samym startem i rzeczywiście ta sekcja boczna i podłoga w samochodzie George'a Russella i Roberta Kubicy są inne. W związku z tym to tempo George'a Russella było lepsze, ale w kwalifikacjach tak naprawdę. Później, kiedy doszło do wyścigu, to i George się męczył, i Robert się męczył. W kwalifikacjach po raz pierwszy było inaczej, ale wydaje mi się, że zadziałały tak. Po pierwsze, te poprawki trochę lepiej zrozumiano i, i udało się dobrze dopasować ustawienia samochodu, udało się lepiej wydobyć potencjał opon i jakoś tak wszystko ze sobą zagrało dobrze. Robert twierdzi, że mógł mieć nie jedną i trzy dziesiąte sekundy straty, tylko sześć dziesiątych, ale to absolutnie nic by nie zmieniło. Ja się z nim zgadzam. No, w naszych odczuciach by zmieniło, ale ani Robert nie byłby wyżej na starcie, ani nie, nie byłby to żaden znak dla Williamsa. Także czekamy na to, co będzie dalej. Czekamy też na nowe części dla, dla Roberta. To zresztą potwierdził też Mark Hughes w swoim podsumowaniu w Motorsport Magazine, także niczego nie wymyślamy i po raz kolejny powtarzamy. No jeżeli brakuje tych części, jeżeli nie, nie ma ich wystarczająco dużo, no to zawsze jest tak, że jeden kierowca musi je dostać, drugi nie. Jako pierwszy na Hockenheim dostał je Robert, tutaj dostał je George Russell. Przy czym George Russell, trzeba go też pochwalić, pojechał znakomicie w tych kwalifikacjach i rzeczywiście wielkie brawa dla niego, no bo też od początku sezonu on popełnia mało błędów, szybko wyciąga wnioski i, i ta jego forma jest niezła.
Widzimy taką klasyfikację właśnie, jak to wyglądało i że, że Russell właściwie bardzo zbliżył się do, tej, do tego środka stawki. No niestety Robert był zdecydowanie dalej, z taką, można powiedzieć, tradycyjną stratą w kwalifikacjach. No a Russell wyglądał naprawdę dobrze. Z drugiej strony już jeśli chodzi o wyścig, to widać było, że to zarządzanie oponami nie sprawdziło się w wykonaniu Williamsa, bo odniosłem wrażenie, że im bardziej były zepsute opony Russella, tym jego tempo było coraz gorsze. Nawet było gorsze momentami od Roberta Kubicy, więc to też było widać w trzecim, trzecim treningu, że Robert na tych twardych oponach jechał prawie tak dobrze jak Russell na pośrednich.
Tak, rzeczywiście przez długi fragment wyścigu, szczególnie na tych twardszych oponach, Robert miał lepsze tempo niż George Russell. Nie dał się George Russell wyprzedzić Lance'owi Strollowi i Antonio Giovinazziemu. Długo utrzymywał swoją pozycję i za to go też trzeba pochwalić. Pozycja na Hungaroringu jest wszystkim. Racing Point też się bardzo męczył ze swoimi samochodami, to widać było po kwalifikacjach. Renault też straciło tempo w kwalifikacjach z Danielem Ricciardo. Natomiast ciekawa jeszcze rzecz z Robertem Kubicą. Twierdzi, że na wcześniejszych kwalifikacjach, czyli na Silverstone i Hockenheim, tak naprawdę powinien być przed George'em Russellem, ale dwa razy w kwalifikacjach uszkodził podczas przejazdu skrzydło, to znaczy ono się po prostu uszkodziło, nie wytrzymało jakichś wstrząsów i widać, że te części Williamsa są kruche, bo też Robert po raz który w tym sezonie, czwarty ktoś policzył, stracił, tak, stracił zwierciadło w lusterku, narzekał na to, że nie dostaje informacji na pitwallu, bo ktoś zaspał.
Lusterko, tak.
Robert jest um, miłośnikiem tradycyjnej szkoły, kiedy przyjeżdżając po prostej startowej otrzymuje informację na takiej tablicy wystawianej przez jednego z członków Williamsa, informującej, no tam różne mogą być informacje, ile ma przewagi, ile traci i tak dalej, i tak dalej.
Tradycyjnym.
Kierowcy młodego pokolenia często opierają się na informacjach przez radio i to im wystarcza. Starsi kierowcy lubią korzystać z takich tablic, Robert do nich należy. Nagle te tablice zniknęły i Robert się pytał, czy tam na pitwallu mają już wakacje.
To możemy zobaczyć też takie podsumowanie wizualne, jak wyglądał ten wyścig, jak to wyglądało przede wszystkim w wykonaniu czołówki, a także, a także Russella i Kubicy. A ja Cię z drugiej strony jeszcze zapytam, czy mogą być to przełomowe kwalifikacje dla Williamsa. Oni zobaczyli, że te poprawki funkcjonują i tak naprawdę będą pracowali jeszcze nad nimi w dalszej części sezonu, w drugiej części sezonu, bo widać było szczególnie po Claire Williams, która w kwalifikacjach wręcz miała łzy w oczach. To, tam było szczęście w, w ekipie Williamsa, mimo że no, do awansu zabrakło bodaj pięćdziesiąt trzy tysiąc, tysięczne sekundy.
Też zwróciłem na to uwagę, że Claire była wzruszona i poruszona. Ja myślę, że Widać, że zmierzają w dobrą stronę, natomiast daleki byłbym od hura optymizmu, dlatego że pamiętajmy, że tak, Hungaroring jest specyficznym torem, tutaj bardzo dużo zależy od docisku aerodynamicznego, nie wszystkie zespoły sobie z tym poradziły, Racing Point miał z tym ogromne problemy, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że no tak jak od tego zaczęliśmy, trzeba spojrzeć na kilka wyścigów i na różne warunki. Wygląda na to, że tutaj po prostu idealnie coś zagrało z samochodem George'a Russella. To wcale nie przekłada się na to, że na kolejnym torze musi być tak samo. Pamiętajmy też o tym, że wszyscy robią postępy i to nie jest tak, że Williams nagle odrobi cztery czy pięć dziesiątych sekundy i już będzie bliżej innych zespołów, bo każdy zespół, oczywiście, każdy zespół ma cały czas poprawki.
Szczególnie, że Racing Point też pracuje mocno.
Pamiętajmy o jeszcze jednej rzeczy. Na przyszły sezon nie zmieniają się regulacje techniczne, więc ta praca cały czas jest bardzo ważna, bo to nie jest tak, że oni się mogą skupić nad samochodem na przyszły rok, bo tam coś się zmieni, będzie taki sam. Więc oni cały czas tak naprawdę pracują i na ten sezon, i na przyszły sezon i nie można sobie pozwolić nawet na chwilę oddechu. To znaczy, przepraszam, można, bo teraz są wakacje, więc dla Formuły jeden, więc fabryki są zamknięte i w fabrykach nie mogą się toczyć żadne prace.
Okej.
Kłódka, nikt nie może tam wchodzić i wszyscy mają wolne.
A jeśli chodzi o chwilę oddechu, to teraz chwilę oddechu dla nas, a my zapraszamy na felieton zawiłości Formuły jeden, tym razem poświęcony systemie, dla systemu Halo. Przez lata w Formule jeden bardzo długo dyskutowano na temat wprowadzenia systemów mających chronić głowę kierowcy. Ostatecznie po latach długich dyskusji zdecydowano się na wprowadzenie systemu Halo. Został on oficjalnie zatwierdzony w dwa tysiące piętnastym roku, a w dwa tysiące szesnastym odbyły się pierwsze oficjalne testy prototypu. W wyścigach Halo pojawiło się zaś od sezonu dwa tysiące osiemnastego i dzisiaj ma go każdy pojazd w Formule jeden, dwa oraz trzy. Halo to element ochrony kierowcy stosowany w otwartych samochodach wyścigowych. System składa się ze wspornika otaczającego głowę kierowcy i jest połączony z bolidem w trzech punktach, w tym także kontrowersyjnym pałąkiem znajdującym się na samym środku bolidu. To właśnie ten fragment ogranicza pole widzenia kierowcy. Całe halo wykonane jest z tytanu i waży około dziewięć kilogramów. System zaś produkowany jest przez trzech zatwierdzonych zewnętrznych producentów i ma taką samą specyfikację dla wszystkich bolidów. W symulacji przeprowadzonej przez F I A, w której wykorzystano czterdzieści rzeczywistych incydentów, użycie systemu Halo doprowadziło do wzrostu wskaźnika przeżycia kierowcy aż o siedemnaście procent. Wprowadzenie systemu Halo zderzyło się jednak ze sporą krytyką wielkich osobowości F jeden, jak na przykład Niki Lauda. Twierdził on, że Halo zniekształca ideę samochodów wyścigowych. Bardzo podobnie wypowiadał się szef Mercedesa Toto Wolff, który stwierdził, że system jest po prostu obrzydliwy i chętnie odciąłby go szlifierką. Co ciekawe, rozwiązanie było krytykowane zarówno przez zespoły, jak i samych kierowców, a w momencie wprowadzenia tego systemu aż dziewięć z dziesięciu drużyn nie poparło tego rozwiązania. Władze F jeden były jednak bardzo uparte i doprowadziły do zmian. Mimo początkowej krytyki Halo szybko zostało pochwalone przez całą społeczność wyścigową, bo w wyścigu Formuły dwa na torze Katalunia system Halo uratował życie Tadasuke Makino, na którego bolidzie wylądował Nirei Fukuzumi.
Niedługo potem Halo uratowało również życie Charlesa Leclerca, gdy w Grand Prix Belgii nad jego bolidem przeleciał Fernando Alonso, a na systemie Halo widać było liczne otarcia. Analiza F I A pokazała, że opona bolidu Alonso prawdopodobnie nie uderzyłaby w głowę Leclerca, ale już przednie skrzydło bolidu Fernando prawdopodobnie znalazłoby się bardzo blisko wizjera kasku Monakijczyka, a wtedy mogłoby dojść do bardzo niebezpiecznych zdarzeń. Po tym incydencie Toto Wolff przyznał, że system sprawdził się w praktyce.
Mam wrażenie, że o ile na początku i część kibiców i kierowców oponowała przeciwko systemowi Halo, to on już się tak opatrzył bardzo i dobrze się komponuje z tymi samochodami, nie przeszkadza aż tak bardzo i chyba już tych głosów przeciwko Halo jest, nawet nie powiem, że dużo mniej, ale po prostu mało albo ich w ogóle nie słychać.
Ale to chyba tak zawsze jest z każdą zmianą, nie tylko, nie tylko w Formule jeden. Ale jeśli chodzi o kibiców, to musimy zauważyć to, co działo się na torze na Węgrzech. Biało-czerwono było, biało-czerwony tłum. Zresztą ty mówisz, że, że byłeś wręcz zszokowany tym, jaka liczba kibiców z Polski przyjechała wspierać Roberta Kubicę. To chyba bardzo miłe i nawet Formuła jeden wreszcie mogła się przekonać, jak duża jest ta biało-czerwona siła w Formule jeden i to być może jest też dobre w kontekście przyszłości Roberta Kubicy w Formule.
Tak, nawet oficjalna telewizja wybrała się w tłum polskich kibiców, zresztą doszło tam do oświadczyn i, i, i była, było dużo zamieszania z tego powodu. Bardzo dużo było polskich kibiców i dawali taki bardzo mocny sygnał. Właściwie to widać było kibiców holenderskich i polskich. Ci holenderscy kibice potrafią się tak zgrupować i te pomarańczowe koszulki tam ostro biją po oczach, ale tych biało-czerwonych flag i dopingu dla Roberta Kubicy było bardzo dużo. Zresztą sam Robert przyznawał, że to mu pozwalało przetrwać ten piekielnie trudny dla niego wyścig, bo wleczenie się w końcu stawki z takim tempem, jakie prezentuje, właściwie wydawało mi się, że nigdy nie jechałem szybko i gdyby nie kibice, to nie wiem, jakbym przetrwał ten wyścig, podsumowywał to Robert.
A wiesz, co mnie zaskoczyło? Słowa Claire Williams, która bodaj w piątek powiedziała, że ona nie wierzyła, że aż tak dużo kibiców może jeździć za Robertem Kubicą. Że po prostu była zszokowana.
No to się, to, to się przekonała, za George'em Russellem na razie tyle kibiców nie jeździ, za Lewisem Hamiltonem to może tak, ale, ale za George'em nie. Wydaje mi się, że takie największe wsparcie to ma jednak Max Verstappen, no i będzie miał coraz większe, a bilety na wyścig w Zandvoort w przyszłym roku rozeszły się w ciągu jednego dnia, także gdyby ktoś chciał się wybrać na wyścig do Holandii, to już marne szanse.
Przejdźmy może do, właśnie do niedzielnego wyścigu, bo też w nim się działo dosyć sporo, może nie tak dużo jak na Hockenheim, ale zobaczmy sobie taką, takie podsumowanie, po prostu klasyfikację tego wyścigu. Oczywiście pierwsze miejsce Maxa Verstappena i musimy o tym e, wspomnieć. Zapytać cię muszę, czy Red Bull popełnił błąd z taktyką Maxa, czy mogli zareagować jakoś na zmianę opon Lewisa Hamiltona, o której zaraz jeszcze powiemy, bo Max się po prostu męczył.
No męczył. Jedni i drudzy trochę zaryzykowali, bo jedni i drudzy nie do końca wiedzieli, jak będzie, prawda? Ze strony Mercedesa to też było ryzyko, bo mogło się okazać, że jednak Max dotrwa na tych oponach do końca wyścigu i wtedy Lewis Hamilton by go nie dogonił. Okazało się, że rację miał Mercedes i te opony skończyły się w pewnym momencie. No i wygrała strategia Mercedesa. Toto Wolff kiedyś powiedział po, po którychś kwalifikacjach, że, na których Mercedes nie wyjechał i, i o jedną dziesiątą sekundy udało im się awansować do kolejnej części kwalifikacji, że jedna dziesiąta sekundy dzieli głupka od, od geniusza. No i, <laughs> i tak to czasami jest. Brawa dla Mercedesa, brawa dla Maxa i dla w ogóle Red Bulla za cały ten weekend. Czy mogli? No to jest yy, mądry Polak po szkodzie, tak samo mądry Red Bull pewnie po szkodzie. Natomiast wydaje mi się, że zgodzę się tutaj ze słowami Christiana Hornera, że oni niespecjalnie mieli odpowiedź na, na tempo Mercedesa, szczególnie na, na, na tych twardszych oponach i że widać było, że, że Lewis Hamilton prezentuje znakomite tempo, nie mógł sobie poradzić z Maxem Verstappenem. Ta walka między nimi była niesamowita i, i przyznał to później na konferencji Lewis Hamilton, że pewnie gdyby byli bliżej siebie w klasyfikacji Mistrzostw Świata, to ta walka byłaby jeszcze bardziej zażarta, a tak Lewis zawsze gdzieś miał tam w głowie, że on walczy jednak o coś innego, nie, nie tylko o zwycięstwo w tym wyścigu, dlatego Mercedes pozwolił sobie na inną strategię. Mercedes w ogóle nie brał pod uwagę jazdy na dwa pit stopy, kompletnie. Przed wyścigiem powiedzieli, że to nie wchodzi w grę, a okazało się, że jednak to była najlepsza strategia. No pewnie mógł Red Bull zareagować, było takie Mm, jedno okrążenie, gdzie, gdzie mogli zdecydować o zmianie opon, ale jedni i drudzy trochę zaryzykowali, bo przez to, że w piątek lało, to nie mieli odpowiednich danych na temat tego, jak się zachowują opony, różne mieszanki w, w tych gorących warunkach.
No właśnie, jeśli chodzi o Mercedesa, to wydaje się, że oni dopiero po, po tym stincie Bottasa zdecydowali się na tą, na tą zmianę u Lewisa Hamiltona, bo tu widzimy, że no, Bottas przejechał dużo okrążeń, czterdzieści jeden okrążeń, na czterdziestym szóstym mu zmienili twarde na pośrednie i na czterdziestym ósmym zjechał Lewis Hamilton po zmianę opon na, na pośrednie, bo już zdali sobie sprawę, że po prostu te opony nie wytrzymują. Tempo Bottasa spadło bardzo mocno w tych ostatnich okrążeniach i to była odpowiedź, że jednak być może duże ryzyko, ale się opłaci w tym wyścigu.
No to dwie rzeczy się na siebie nałożyły. Po pierwsze, mieli więcej danych związanych z, z oponami Valtteriego Bottasa i stąd mogli wnioskować, że Max nie dojedzie na tych swoich twardych z takim tempem do końca wyścigu. Dwa, chodziło o przeliczenie czasu, który może nadrobić Lewis Hamilton na świeżych oponach. Czy to się uda, czy to się nie uda. Wyliczenia były no tak na styk tak naprawdę, bo cztery okrążenia przed końcem wyścigu dopadł Lewis Hamilton Maxa Verstappena.
Możemy zresztą to pokazać, bo to jest bardzo fajne zestawienie tego, jak mhm.
Więc
wyglądały te, te czasy na tych okrążeniach gdy, gdy Hamilton gonił Verstappena i tu widać, że on naprawdę bardzo mocno zyskiwał i w pewnym momencie to już była, no nie wiem, nawet po trzy sekundy się prawie robiło.
No więc jedni drudzy trochę zaryzykowali i to potwierdza po raz kolejny, że jeżeli jest mniej danych z piątkowych treningów, to więcej interesujących rzeczy dzieje się w wyścigu, bo zespoły nie do końca są pewne, jak samochody będą się zachowywać w takich warunkach na danych oponach, co przekonuje mnie po raz kolejny, że należy zmienić format weekendów. Ja jestem zdecydowanie za tym, żeby coś zrobić z piątkowymi treningami, bo uważam, że dwa piątkowe po półtorej godziny i jeszcze sobotni godzinny trening to jest po prostu za dużo. Jeżeli chcą, to niech sobie sprawdzają w symulatorach, a mniej treningów przekłada się na mniej danych, przekłada się na ciekawsze wyścigi. Będę bronił tej tezy. Zapraszam do sporu w komentarzach.
A jeśli chodzi o Bottasa, wydaje się, że druga część pierwszej części sezonu jest dla niego bardzo słaba, prawie dwa razy mniej punktów, z tego co mi się wydaje, że, że zdobył w tej drugiej części, pierwszej części sezonu, tak to można ująć. No i dla niego to jest chyba dosyć trudna sytuacja, bo coraz głośniej się mówi o tym, że on może odejść z Mercedesa, kończy mu się kontrakt i jest mocno naciskany tam przez, nie wiem, przez Ocona, przez może nawet Russella, chociaż Toto Wolff przyznał, że to jeszcze nie jest czas na, na George'a Russella.
Nie, ja myślę, że to nie jest czas, jest za młody i za duża by była na niego presja. Właściwie Toto Wolff postawił sprawę jasno. W, w wakacje chcą podjąć decyzję, w grę wchodzi dwóch kierowców, albo Valtteri Bottas, albo Esteban Ocon. I z błędami właściwie w każdej dyscyplinie. No ja to najczęściej obserwuję w tenisie. Są takie momenty meczów, kiedy można popełniać błędy i nie kosztuje to zbyt wiele, a są takie kluczowe momenty, w których trzeba zagrać dobrze. I tak jest z Valtterim Bottasem. Dwa ostatnie wyścigi, wtedy kiedy zaczyna się coraz bardziej ważyć ta decyzja, nie wychodzą Valtteriemu Bottasowi. Na Hockenheim, po pierwsze, tam gdzie Mercedesowi bardzo zależało ze względu na, na te ich obchody dwusetnego wyścigu i stu dwudziestu pięciu lat w motorsporcie. Po drugie, kiedy Lewis Hamilton stracił szansę na podium, Valtteri Bottas mógł zrobić coś ekstra dla Mercedesa, rozbija swój samochód. Tutaj jest osiemnaście tysięcznych sekundy w kwalifikacjach za Maxem Verstappenem, pokazuje dużą pewność siebie, bo stracił przecież właściwie piątkowe treningi z powodu wymiany jednostki napędowej, a później deszczu. I nagle, kiedy przychodzi do wyścigu, jest chyba przemotywowany, popełnia błąd, jedno dohamowanie, zblokowane koła, być może to się przełożyło później na uderzenie w Charlesa Leclerca, znowu rozbija swój samochód i tak naprawdę traci szansę na osiągnięcie czegokolwiek, no bo tak jak mówiliśmy na Hungaroringu, pozycja na torze jest wszystkim i to jest jedna z takich cegiełek w tej układance, które na pewno nie zagrają na korzyść Valtteriego Bottasa, więc wydaje mi się, że Esteban Ocon zrobił bardzo duży krok w kierunku powrotu do Mercedesa, tak jak Pierre Gasly zrobił bardzo duży krok w kierunku pożegnania się z Red Bullem.
To prawda. A teraz jeśli chodzi o to, co działo się z Gasly, może jeszcze powiemy, bo chyba bardzo mocno Christian Horner naciska na, na Gasly'ego coraz mocniej, wręcz mówi, że to są takie wręcz uderzenia po głowie, które idą, które idą na, na, na głowę Gasly'ego. Myślisz, że on wyleci po tej przerwie, czy dostanie jeszcze jakieś szanse chociażby na Spa, czy, czy na Monzy?
Tak zerkam, zerkam jeszcze, jaka jest różnica tutaj między Red Bullem i Ferrari. To są czterdzieści cztery punkty. Gdyby Red Bull miał dwóch kierowców na podobnym poziomie, tak jak miał Verstappena i Ricciardo, to byłby przed Ferrari w klasyfikacji konstruktorów, jestem przekonany, i ze względów prestiżowych, i w przełożeniu na pieniądze za, za, za premię w, na koniec sezonu, no, to są realne korzyści dla Red Bulla. Nie dowozi Pierre Gasly, oni się spodziewali, że będzie gorszy od Maxa Verstappena, ale nie aż tak.
Aż tak.
Ma prawie trzy razy mniej punktów w klasyfikacji kierowców. No jak sobie zerkniemy na różnicę między zespołowymi partnerami, no to to jest po prostu przepaść. I Pierre Gasly jest już zdołowany. Rozmawiałem o tym z Maćkiem Jermakowem i Filipem Kapicą, którzy często obserwują go w zagrodzie dla kierowców. On kompletnie stracił pewność siebie. Przychodzi na wywiady z dziennikarzami jak na skazanie. Wystarczy trącić w niewłaściwą strunę i on się zaczyna rozsypywać. Także to jest bardzo trudna dla niego sytuacja. Nie wiem, czy dostanie szansę, czy nie. Helmut Marko twierdził, że poczekają do końca sezonu, ale wiemy, jak to jest w Red Bullu. Jeżeli ich za bardzo zdenerwuje Pierre Gasly, to taka wymiana jest możliwa jeszcze w trakcie sezonu i przypuszczam, że w grę wchodzi powrót Daniła Kwiata do Red Bulla. To też by była niesamowita historia.
Okej, teraz zapraszamy Was na Luisa Rozrabiakę. Zobaczmy, co słychać u kierowców Formuły jeden na social mediach.
Lewis Hamilton pewnie z powodu choroby był ostatnio mało aktywny. Pisał natomiast o wspólnym rozwiązywaniu problemów, o ludzkiej naturze, no i wspominał pierwsze zwycięstwo z Mercedesem na Hungaroringu w dwa tysiące trzynastym roku. Hamilton wrócił na właściwe tory i na wakacyjną przerwę może jechać z czystą głową. Charles Leclerc, podobnie jak Valtteri Bottas i Sebastian Vettel, raczej nie mają czego wspominać z Hungaroringu. Podium Vettela niespecjalnie osładza kiepską formę Ferrari. Max Verstappen ma za to powody do wielkiej radości. W pięciu ostatnich wyścigach tylko raz zabrakło go na podium, a niewiele brakowało, by wygrał trzy z ostatnich czterech. Zabrakło czterech okrążeń. Drugie miejsce na Hungaroringu powetował sobie dołożeniem punktu za najszybsze okrążenie. Pierre Gasly jest ostatnio cieniem siebie, a szanse na pozostanie w Red Bullu maleją z wyścigu na wyścig. Daniel Ricciardo ma wypisane całym sobą jedno słowo: wakacje. Carlos Sainz cieszył się z piątego miejsca na Węgrzech, ale także składał kondolencje rodzinie Jean-Paula Driot, założyciela zespołu Dams, który zmarł w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Lando Norris miał pecha z pit stopem na Hungaroringu, ale i tak udało mu się zdobyć punkty, a do tego namalować to. George Russell i Robert Kubica przeżywają wciąż trudne chwile w Williamsie, ale mieli chociaż trochę zabawy z kibicami na Hungaroringu.
Robert Kubica, no to zagrał trochę na swoją korzyść George Russell. Pojawił się w sierpniu przecież na imprezie w, w Gdańsku, tak? Czy w, w Gdyni z Williamsem, więc tutaj kilka punktów zyskał George Russell, bo były takie momenty, że polscy kibice byli mu mało przychylni.
W Gdyni.
Jedną rzecz jeszcze chciałem powiedzieć o, o Pierze Gaslym. Kapitalna konferencja po, po tym wyścigu. Trzech zadowolonych kierowców tak naprawdę. Sebastian Vettel, no bo jakimś cudem skoczył na podium, Lewis Hamilton, bo wygrał i Max Verstappen, bo po raz kolejny pokazał, jak jest mocny. Wywiązała się kapitalna dyskusja między nimi. Tom, Tom Clarkson, im, który prowadzi konferencję, im nie przerywał. No i pojawiły się dwa ciekawe wątki o ocenę samego siebie i Max Verstappen w ogóle nie chciał się dać ocenić i nie chciał sobie przyznać punktów. Lewis Hamilton i Sebastian Vettel bardzo mocno na niego naciskali i fajna dyskusja się wywiązała, a potem w sprawie powrotu Fernando Alonso i Lewis Hamilton mówi, że tam zdaje się u was w Red Bullu jest wolne miejsce.
Taki trash talk był.
I tak sobie myślę, Pierre Gasly ogląda taką konferencję i co, co on sobie ma pomyśleć o czymś takim?
No to była dosyć taka szpilka wbita, dosyć duża szpilka wbita w Gasly'ego w wykonaniu Hamiltona.
Hmm. <laughs> Dosyć solidna.
A jeśli chodzi o to, co było dosyć ciekawe w tym wyścigu, no to patrzę na klasyfikację, no i widzę trzecie miejsce, Sebastian Vettel, o którym wspomniałeś, minuta, jedna sekunda straty. To jest po prostu dramat. Był bliski zdublowania Vettel i Leclerc. To jest coś niesamowitego.
Też sobie o tym pomyślałem. piętnaście sekund zabrakło do tego, żeby trzeci kierowca, kierowca na podium został zdublowany przez Lewisa Hamiltona. No, to byłaby jakaś kompletna katastrofa Ferrari. Spodziewałem się tego, że będą sobie słabo radzić, ale mimo wszystko uważałem, że będzie odrobinę lepiej pod tym kątem, że jednak e, oni lepiej zarządzają oponami w takich trudnych warunkach, a tam mocno nagrzany tor, tam jest taki ciemny asfalt, on absorbuje dużo ciepła i się okazało, że jednak nie, że Ferrari kompletnie nie dowozi. Stworzyli samochód przygotowany na tory silnikowe, więc oni na, tak, na Spa i na Monzy będą na pewno bardzo mocni, natomiast na, na takim torze jak Hungaroring kompletnie sobie nie poradzili.
Czyli zaraz może być ok.
To jest, uważam, że katastrofa dla Ferrari, bo można przegrać, ale w takim stylu, że trzeci kierowca jest prawie zdublowany, no to tam nieciekawie się zrobiło w Ferrari. No ale tak jak powiedzieliśmy, przyjdą te tory silnikowe, przyjdzie Spa, przyjdzie Monza i powinno być zdecydowanie lepiej po stronie Ferrari.
Myślisz, że ktoś Ferrari zapłaci za to posadą swoją po tym sezonie? Bo nie jest to udany sezon. Nawet jak się wydaje, że jest ok, to i tak potem masz jakieś błędy związane, nie wiem, czy to z problemami technicznymi, czy z błędami mechaników. Po prostu jest źle.
No ale nie ma na razie na to lekarstwa. Ja myślę, że powinni dać pracować jeszcze Mattii Binotto i zobaczymy, co się wydarzy. Jak porównamy sobie te osiągnięcia Arrivabene i Binotto, no to na razie Arrivabene ma, e, ma lepsze, ale Binotto jednak dosyć krótko pracuje, więc wydaje mi się, że potrzebuje nieco więcej czasu. I też nie wiadomo, co się wydarzy wśród kierowców, bo ja też mam takie wrażenie, że Sebastian Vettel w tym sezonie No, spisywał się gorzej do Hockenheim. Hockenheim pozwoliło mu się trochę odbić od, od dna jego formy i tutaj nie było tak źle z Sebastianem Vettelem. Odpocznął sobie i być może okaże się, co przyniesie dalsza część sezonu. Wyobraźmy sobie, że wygrywają dwa wyścigi na przykład po, po tej przerwie i nastroje są zupełnie inne, prawda?
Chociaż my też zachwycamy się Leclerciem, on też popełniał dużo błędów w tym sezonie. To ja doliczyłem się czterech takich poważnych błędów już na przestrzeni tych wyścigów, więc to nie jest jakoś bardzo udany sezon w wykonaniu Leclerca, jest taki raczej przejściowy.
Pokazywał znakomite weekendy i pokazywał takie weekendy, gdzie jednak nie wszystko mu wychodziło. W Baku rozbity samochód w kwalifikacjach, tutaj rozbity samochód w kwalifikacjach, w Hocken, na Hockenheim rozbity. Tylko pamiętajmy, że Hockenheim było tak trudnym wyścigiem, że Leclerc rozbił samochód, Hamilton rozbił samochód, Bottas rozbił samochód i tak naprawdę Verstappen też zaliczył trzysta sześćdziesiąt obrót i miał szczęście, że, że akurat tak to się dla niego skończyło.
Obrócił się. Ok, teraz zaprosimy Was na okrążenie toru. Wyścig czeka nas po tych wakacjach, po tej wakacyjnej przerwie w Formule jeden w ostatni weekend sierpnia, czyli Grand Prix Wielki, Grand Prix, oczywiście Grand Prix Belgii.
Prosta startowa, otwarty D R S i dojazd do pierwszego bardzo ciasnego zakrętu La Source. W tym miejscu zawsze jest dużo akcji, szczególnie po starcie. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Każdy z kierowców czeka, kiedy w końcu będzie mógł wcisnąć gaz do podłogi i wystrzelić w stronę jednego z najsłynniejszych zakrętów na świecie. Eau Rouge. Licznik szaleje, ponad trzysta kilometrów na godzinę. Drugi zakręt przejeżdżany jest bez odjęcia, a następnie zaczyna się wspinaczka pod bardzo stromy podjazd. To ślepy zakręt. Gaz wciąż tkwi w podłodze. Kierowcy mijają zakręt Kemmel i suną prostą Kemmel z otwartym D R S-em, czekając na to, kiedy pojawi się szykana. To kolejne znakomite miejsce do ataku. Czwarty bieg, szykana Les Combes. Najpierw w prawo, później w lewo, z mocnym wykorzystaniem krawężników. Ważne jest idealne utrzymanie linii, bo prędkość znowu rośnie. Szósty bieg, siódmy, tor zaczyna opadać. Długi prawy zakręt Rivage daje się we znaki lewym oponom. Kierowcy nie dotykają tu szczytu zakrętu. Znowu można przyspieszyć, ale tylko na chwilę. W dziewiątce wystarczy odjąć gaz, później szeroko wyjść na tarki i pędzić na złamanie karku w dół do Pouhon. Tu z kolei przeciążenia boczne są ogromne. To podwójny lewy zakręt przejeżdżany właściwie pełnym gazem na ósmym biegu, trzysta kilometrów na godzinę. Szyja kierowców wystawiona jest na wielką próbę. Kolejna sekcja to również ciekawe miejsce. Jedni mówią na nią fanie, drudzy piw-paw, bo w takim właśnie tempie kierowcą rzuca od prawej do lewej. Przy wyjściu jest dwieście kilometrów na godzinę, ale po chwili znowu trzeba dohamować do stu sześćdziesięciu w zakręcie Stavelot. Szeroko, po tarkach, od tego momentu gaz wędruje w podłogę i kierowcy nie odpuszczają nawet na chwilę, pędząc przez Blanchimont. Choć nitka toru nieco się wije, przyklejone do asfaltu samochody jadą jak po szynach aż do ostatniej sekcji zakrętu, do szykany Bus Stop, w której trzeba opanować samochód przy hamowaniu z trzystu dwudziestu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Można to atakować, ale czasami lepiej chwilę poczekać, bo za szykaną rozpoczyna się kolejne okrążenie toru Spa. siedemdziesiąt procent Czasu na tym torze jedzie się z gazem do dechy, a kibice mają zagwarantowany spektakl od początku do końca wyścigu.
Monza yy, tak, ale Spa to mój zdecydowanie ulubiony tor, nie wiem jak twój.
Chyba też, też. Monza i Spa to są właśnie dwa tory w czołówce.
No to czekamy w takim razie na to, co będzie działo się na Spa. Fabryki zamknięte, na kłódki, nic się nie dzieje. My też zapraszamy na przerwę wakacyjną, ale zapraszamy Was też do subskrybowania naszego kanału, do udzielania się w komentarzach. Będziemy się starali odpowiadać na to, co tam się będzie działo. A na razie dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku po Grand Prix Belgii.